Fenomen kobiety, drugi cykl, Fenomen kobiety po zmianie, to jest cykl, do którego zapraszam zupełnie nowe kobiety, które jednocześnie miały sesję numerologiczną ze mną, u mnie, poza kamerami. Dlaczego postanowiłam, że ten cykl może nawet być jeszcze ważniejszy niż ten pierwszy i po co chcę go zrobić? Po to, żeby kobiety w sposób no bardzo indywidualny z jednej strony, a z drugiej taki, myślę, jednoznaczny powiedziały o tym, że numerologia pomogła im. Każdej w zupełnie inny sposób, każda w inny sposób i w innym obszarze dokonała zmiany, ale każda tego dokonała jednak. I um, oczywiście, że nie mówimy o wszystkim. Pewne rzeczy pozostają e, intymne, pozostają tajemnicą. E, każda z kobiet mówi tylko o tym obszarze i w taki sposób, w jakim czuje się komfortowo. E, to nie chodzi o to, żeby przed kamerami ktoś zdradzał swoje tajemnice. To zostaje bardzo często między nami, ale uważam, że samo podzielenie się jest takim dobrodziejstwem. To jest właśnie to dawanie też innym kobietom, to jest umacnianie innych kobiet, żeby powiedzieć im, że po pierwsze zmiana jest możliwa, po drugie, że nie musi się rodzić w bólach i w cierpieniu, że w ogóle praca nad sobą nie musi być wcale pracą, tylko może być przygodą i przyjemnością. Możemy też tworzyć krąg kobiet, taki krąg, który niekoniecznie musi siedzieć w kręgu, ale jest pewnym kręgiem, który się wspiera. I bardzo mi zależało, żeby te wartości pokazać, właśnie tej wspólnotowości, tego kręgu wspólnych wartości i lekkości. Żeby w tym wszystkim wybrzmiała lekkość, że numerologia, w każdym razie ta, którą ja propaguję, jest lekka. Ona ma dodawać każdej kobiecie skrzydeł, bo tak jak jest na stronie Phenomena pisane, każda kobieta jest fenomenem i każda potrzebuje tylko ten fenomen, tę unikalność w sobie odkryć. I ja z przyjemnością kobietom w tym pomagam.